W przypadku tych trzech dokumentów okresy przechowywania będą się różniły i będą zależały od daty nawiązania poszczególnych stosunków pracy. I tu nie jest kluczowa data pierwszego stycznia, tylko czy umowa była nawiązana przed tą datą, czy po tej dacie. I teraz patrząc na ten rysunek, mamy dwie umowy o pracę. Jedną nawiązaną przed styczniem dwa tysiące dziewiętnastego, drugą nawiązaną już w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I z punktu widzenia tych dat różnicujemy okresy przechowywania karty ewidencji czasu pracy. Dla umowy zawartej przed nowelizacją przepisów, czyli jeszcze przed styczniem dziewiętnastego, według starego stanu prawnego trzy lata był tylko okres przechowywania takiego dokumentu. Według nowych przepisów jest to dziesięć lat i to jeszcze, co ważne, liczone od końca roku, w którym rozwiązano umowę o pracę z pracownikiem, co oznacza, że ten, że ten okres zwiększył się wielokrotnie. Ale ten schemat nie dotyczy list obecności. Tu zgodnie ze stanowiskiem Ministerstwa Pracy dla wszystkich pracowników bez względu na datę zatrudnienia jest jeden okres przechowywania trzyletni, dlatego że lista obecności nie jest elementem składowym nowej dokumentacji dotyczącej ewidencji czasu pracy, o której mowa w rozporządzeniu w sprawie dokumentacji pracowniczej. No i niestety co do trzeciego dokumentu to jest spór, czyli harmonogramy czasu pracy. Tutaj są dwa poglądy. Ministerstwo prezentuje pogląd, że harmonogram powinien być traktowany analogicznie jak karta ewidencji czasu pracy, czyli data zatrudnienia miałaby znaczenie. Dla umów sprzed dziewiętnastu byłoby to trzy lata przechowywania, dla, dla zawartych później dziesięć lat. Z tym, że pogląd ten jest kontrowersyjny, ja się z nim nie zgadzam. Uważam, że harmonogram powinniśmy dopisać do listy obecności, czyli powinien być to dokument przechowywany przez taki sam okres, bo on również nie jest częścią składową dokumentacji z zakresu ewidencji czasu pracy i on podobnie jak lista obecności najczęściej jest dokumentem zbiorczym. W zasadzie ja nie znam firmy, która by tworzyła indywidualne harmonogramy czasu pracy. One zawsze obejmują kilkudziesięciu, jak nie kilkuset pracowników na jednym dokumencie. Czyli yy, wydaje się, że to powinno być przechowywane jednak analogicznie jak lista obecności, czyli bez względu na datę zatrudnienia przez okres trzech lat.